No i jesteśmy w dalszym ciągu w Paprocanach, w Tychach. Spacerujemy sobie tutaj po tej promenadzie teraz. Tak wygląda fajnie. Jeziorko Paprocańskie, proszę bardzo. Opa! O, żeby mi rowerek nie pierdyknął. Właśnie mi chciał pierdyknąć. I troszeczkę się zakolebotało. Ale to nic. Żyje. Żyje. O, tu trofea jakieś. Widzicie, żeglarskie, kajakarskie. Super. Tutaj jest takie jakieś wejście. Tam mamy sekcję kajakową i trofea sekcji kajakowej. Tam sobie można rowerki zostawić. Można się pociapciać w jeziorku. Zakaz jest pływania, ale nogi można pomoczyć. Tu sobie można posiedzieć. Chociaż na tym słońcu dzisiaj to nie bardzo. Dzisiaj raczej w cieniu. Tam mamy takie fajne fontanny na samym środku jeziorka. Tu jest jedna, tam jest dalej druga. W oddali gdzieś fajnie muzyczka gra. Muzyczka, szanty grają. Grają szanty, bo jest jakiś piknik żeglarski czy coś. Piękna niedziela. Super odpoczynek. Słuchajcie, zapraszamy do Tychów nad Jezioro Paprocańskie. Jest pięknie. Fajne miejsce. O, uwaga, drzewo osłabione. Także może runąć w każdej chwili. Patrzcie, jak fajnie. O, wiaterek lekki wieje, znaczy lekki, no wieje, tylko że go praktycznie nie czuć, bo jest tak gorąco.
Spacerek, odpoczynek, chilloucik. Jest pięknie. Zobaczcie, jakie fajne drzewo. Piękne. Sosenka. Sosenka. Tu można sobie oprzeć się i można odpocząć pod nim. Fajne. Super drzewko. Wygłaskane chyba przez wszystkich przechodniów. Co przechodzili, to sobie zdjęcia robią chyba pod nimi i wygłaskali. No a tutaj mamy jeziorko, ono za czyste nie jest, moi drodzy. Przez to, że jest gorąco, no to i jezioro pewnie ciepłe. I dlatego jest zanieczyszczone i nie ma się co dziwić, że te ryby padają, bo przecież one się chyba gotują normalnie w tej wodzie, w tych jeziorkach. Więc nie ma się co dziwić, że jest tyle śniętych ryb. Doszukują się nie wiadomo czego ludziska. No a przecież kurczę, nawet te rybki muszą mieć swoje środowisko takie normalne, nie? Nam jest gorąco, a co dopiero tym rybkom. Fajnie ludzie odpoczywają. Także zachęcam Was również do odpoczynku na łonie natury, bo jest fajnie, przyjemnie i zdrowo. Przypominam, jestem w Tychach, w Paprocanach, nad Jeziorem Paprocańskim. Pływają sobie na deskach żaglóweczki, tam rowery wodne. No super, słuchajcie. Tu byłam. Wszędobylska samochwała. Zaglądajcie. No to nara.